W okrąg o środku S i promieniu sześć wpisano trójkąt A B C. Miara kąta A S C wynosi czterdzieści stopni. Na tej podstawie mamy wskazać pole trójkąta A B C. To będzie jedna z tych liczb. Widać, że występują tutaj funkcje trygonometryczne. Zacznijmy od naniesienia promieni. I to w trzech miejscach. Mamy szóstkę od S do A, do B i od S do C. Zauważmy, że kąt A S C jest kątem środkowym opartym na łuku C A. Natomiast kąt przy wierzchołku B jest kątem wpisanym, opartym na tym samym łuku, czyli jego miara to połowa miary kąta środkowego, zatem mamy tutaj dwadzieścia stopni. Teraz zauważmy, że jeden z boków trójkąta A B C jest średnicą okręgu opisanego na tym trójkącie, a to oczywiście oznacza, że przy wierzchołku C mamy kąt prosty. Można do tego dojść wprost, jeśli zauważymy, że przy wierzchołku S mamy kąt środkowy oparty na łuku A B i to jest kąt o mierze sto osiemdziesiąt stopni, więc odpowiadający mu kąt wpisany musi być dwukrotnie mniejszy. I to oznacza, że tutaj jest kąt prosty. Zatem ostatni kąt tego trójkąta ma miarę siedemdziesiąt stopni. To narysujmy ten trójkąt już bez okręgu. Rysunek czysto poglądowy. Mamy kąt prosty, mamy przeciwprostokątną o długości dwanaście, to jest średnica tego okręgu, dwie szóstki. Tutaj mamy kąt o mierze siedemdziesiąt stopni, a tutaj mamy kąt o mierze dwadzieścia stopni. To teraz pole tego trójkąta to oczywiście jedna druga razy A razy B, gdzie A jest długością jednej przyprostokątnej, a B jest długością drugiej przyprostokątnej. To teraz wykorzystajmy te kąty, aby wyznaczyć A i B. Na początek może A, A dzielone przez dwanaście. To jest kosinus kąta dwadzieścia stopni. No tak, ale w żadnej z tych odpowiedzi nie ma kosinusa kąta dwadzieścia stopni, więc patrzymy na A dzielone przez dwanaście jako na sinus kąta siedemdziesiąt stopni, a taki sinus już jest w dwóch odpowiedziach. Mamy zatem zamiast kosinusa dwudziestu stopni sinus siedemdziesięciu stopni, co daje A równe dwanaście razy właśnie ten sinus siedemdziesięciu stopni. Teraz wyznaczamy B. Na początek B dzielimy przez dwanaście i to jest kosinus kąta siedemdziesiąt stopni. Oczywiście nie ma takiego czegoś, więc patrzymy na stosunek tych dwóch odcinków jak na sinus kąta dwadzieścia stopni.
Co daje B równe dwanaście razy sinus dwudziestu stopni. No i teraz to i to wkładamy w to miejsce tutaj, do tego wzoru, więc dostaniemy jedną drugą razy dwanaście razy dwanaście. Mnożenie jest przemienne. To jest połowa ze stu czterdziestu czterech, czyli siedemdziesiąt dwa. No to nie dziwi. Razy, no i teraz te sinusy. Sinus siedemdziesiąt stopni razy sinus dwudziestu stopni. No taka odpowiedź jest w punkcie C.